A teraz rzut okiem na nasz naturalny ciek wodny, czyli rzekę Strzegomkę. Bardzo dobrze znana wszystkim mieszkańcom gminy rzeka. Jest niepozorna, można do niej wejść na boso. Sięga do kolan średnio, tutaj gdzie akurat jestem, może do pasa. Jest to bardzo bezpieczna rzeka. Przy czym są okresy, gdzie za pomocą, dzięki opadom atmosferycznym rzeka potrafi wylać. Raz na kilka lat są tutaj takie obszerniejsze wylewy tej rzeki na okoliczne pola. A co o samej rzece? Rzeka datowana jest na około 10 do 15 tysięcy lat wstecz. Jest to spadek po ostatnim zlodowaceniu. Wzdłuż tej rzeki odnajdywano niekiedy naczynia, stare młyny, pozostałości po starych młynach, czyli rzeka była wykorzystywana przez rdzenną ludność. No ona dawała obfite wylewy i użyźniała okoliczne gleby, czyli była bardzo tutaj niemalże jak Nil Żarowski wykorzystywana w celach użyźniania gleb. Tak jak mówiłem, rzeka ma około 10-15 tysięcy lat, a najstarsze ślady osadnictwa w tych rejonach to jest około 1300 do 500 roku przed naszą erą, czyli to jest kultura łużycka. No i tak się prezentuje. Jak widzicie, w świetle słońca widać jej dno. Rzeka nie jest jakoś mocno głęboka, ale wiernie przez dziesiątki tysięcy lat płynie, nadając charakter i dając życie lokalnym mieszkańcom, użyźniając okoliczne pola, lasy, łąki dzięki swym wylewom. No i tak to się tu prezentuje. Ja jestem osobiście teraz pod mostem. Bardzo ciekawa jest historia mostu, który łączył ze sobą Żarów i Łażany. Most 1796 roku. On był gdzieś zbudowany w okolicach tego mostu, który obecnie łączy Żarów z Łażanami. Jego historia, mimo że długa, bo służył 150 lat, był fenomenem jak na swoją epokę. No nie przysłużył się zbyt długo, był w użyciu przez 150 lat i najprawdopodobniej wycofujący się Niemcy go wysadzili w powietrze lub też został przeciążony, czyli radziecki czołg wjeżdżając na niego, na ten most, go zniszczył po prostu. I to są dwie takie teorie na temat tego mostu. Zapraszam Was do śledzenia informacji, do wyszukiwania informacji na własną rękę w internecie o rzece Strzegomce, jak i o tym żelaznym moście. Był to wówczas fenomen na skalę europejską. Tylko w Anglii były podobne mosty, a tutaj u nas w gminie Żarów mamy się czym poszczycić. Proszę bardzo. No i oczywiście lokalna sztuka pod mostem, WKS i graffiti.